Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Jestem Nonem, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przychodzę do Was z kolejnym unboxingiem. Tym razem mamy nowość, jest to edycja kolekcjonerska gry House of Ashes. Nie spodziewałem się w sumie jej, bo w ogóle zapomniałem, że ona ma premierę, zapomniałem, że ją zamówiłem. I zobaczymy, czy jest czegoś warta, bo tak jak pokrótce sobie troszeczkę tam zajrzałem, no to oboję się dalej jej tam otwierać, ale zaraz zobaczymy. Żebyście byli zainteresowani dodatkowymi zdjęciami oraz opisem tej oto edycji, to zapraszam Was na moją stronę grywalnie.pl. Możecie też się zapoznać tam z innymi wpisami. Generalnie stronka będzie odświeżona, będą inne tam rzeczy, ale to za jakiś czas, to Wam wszystko powiem. Napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie o tej edycji kolekcjonerskiej. Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi pozostałymi materiałami. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zajrzeć do środka tego malutkiego, dość takiego skromnego pudełeczka. Zobaczymy, czy zawartość jest adekwatna do oferowanej ceny, czy około 268 zł plus koszty przesyłki. Zaczynamy. Tak oto prezentuje się kolekcjonerskie pudełko z bliska, bo jak widzieliście, gra jest osobno, więc zaraz sobie gierkę też rozpakujemy, a chyba w środku nic nie ma. Pudełeczko z frontu wygląda w ten sposób. Tak oto wygląda z jednego boku, z tyłu. W sumie tutaj nic specjalnego nie ma. Pudełko otwiera się w ten sposób do góry i po jego otwarciu naszym oczom ukazują się jeszcze dodatkowe tutaj pudełeczka. Czy mam jeden kartonik, a tam jest ta przypinka i coś jeszcze na dole się ukryło. I na dole mamy taką kopertkę. Przypinkę mieliśmy ukrytą właśnie w takim czymś. Przypinka prezentuje się w ten oto sposób. Generalnie szczerze nie wiem co jak, bo zbytnio nie jestem w temacie, jeżeli chodzi o tą całą grę i o to wszystko, ale tak wygląda przypinka. Tutaj mamy kopertę. W środku tej koperty znalazł się arkusz takich matowych naklejek, które wyglądają w ten oto sposób. Tak troszeczkę po taniości są zrobione z tego co widzę, ale można też z tego arkusza je po prostu, tak widzicie, tą, wydaje mi się, że tutaj wyjąć i będzie każda osobno chyba. No nie wiem. Tak one wyglądają. Jest tutaj naklejka z tytułem całej gry i są matowe, takie papierowe bardziej. A tutaj mamy... To jest ten plakat, który chyba miał być. Tak, to jest ten plakat, który miał być, więc to jest kawałek takiej wątłej karteczki, który przedstawia taką tutaj grafikę. Wygląda tak jak taka ulotka zwykła rozdawana gdzieś albo coś, no nie wiem. No dobrze, to teraz to, co jest najważniejsze, czyli tutaj figurka. Jak widzicie, figurka jest tutaj zapakowana w taką plastikową obwolutę, która ma ją chronić przed wszelkimi uszkodzeniami. Gigantem ona nie jest, ale to widzieliśmy od samego początku. Po rozpakowaniu prezentuje się w ten oto sposób. Więc tak. Może zacznijmy tutaj od podstawki. Ona wygląda w ten sposób. Tak jest tutaj cała podstawka zrobiona.
Cała postać, no nawet jest, czekajcie, nawet jest, aha, oczywiście nigdy się nie chcę złapać, bo po co? Nawet jest dobrze zrobiona, widzę, tutaj jest chyba w miarę pomalowana, nie wiem, tu coś odstaje, nie widzę. Nie wiem, ogólnie jakoś tak sceptycznie byłem nastawiony do tej edycji. W sumie nawet, wiecie co, nawet nie wiem, po co ja ją kupiłem. Na pewno ją chyba kupiłem, żeby Wam zrobić unboxing, ale co do samej tutaj figurki, czy ona jakoś to odzwierciedla to wszystko, no to już musicie sobie odpowiedzieć sami, bo ja nie mam zielonego pojęcia, tu już muszę zostawić Wam. Ale generalnie, jeśli mam oceniać same aspekty tutaj techniczne, no to spasowanie z podstawką jak najbardziej ok. Sama tutaj figurka, jej malowanie też jest dobre. No niestety, jak widzicie, no nie chce się fokus złapać. No nie wiem, ostatnio coś mnie zaczyna irytować ten telefon i chyba będziemy się nie doczepił. No leciutka jest, no wyjątkowo Wam nie zważę w tym filmie, bo tutaj małe porządki robiłem i nie wiem, gdzie te wszystkie rzeczy są. Więc niestety nie ma mojej podstawki do ciasta, nie ma wagi, to gdzieś wzięło i się przepadło. Ale w następnych już na pewno się to wszystko pojawi. W środku tutaj pudełka niczego nie mamy oprócz kodów i samej płytki. Powiem Wam szczerze, że zawsze lubiłem zapach pudełka, jak się tutaj z grami otwierało. Naprawdę bardzo lubiłem i do tej pory lubię. No i to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Powiedzcie mi, czy Wam się ta edycja podoba, czy jest ok, czy nie, jak za 270 zł z grą, te wszystkie elementy. Wydaje mi się, że jest ona akceptowalna. Jest moim zdaniem średnia. Dla fanów, dla osób, które to lubią, no to mi się wydaje, że jest ok. Ale szczerze, jak mam być szczery, to mnie nie porwała i w sumie szkoda byłoby, szkoda kasy na to. Według mnie. No jak dla mnie. Więc mogłem jej nie kupować i w sumie nic by się takiego strasznego nie stało, ale no jest ok. No może być. <laughs> No nie, no ciężko mi jest w ogóle się tutaj wypowiedzieć, wiecie co, bo tak jakoś nie czuję tego, co czułem, jak patrzę na grafikę koncepcyjną, wydawało się spoko. Figurka jest ok, fajna, mała, taka tutaj dobrze wykonana, więc tutaj nie mogę się doczepić. Może jakby jeszcze tutaj jakiś taki mini artbook został dorzucony i steelbook, to było to jakoś to wszystko dopełniło. No cóż, czekam na Waszą opinię, bo pewnie będą tutaj podzielone. Ja to się w sumie, jeśli chodzi o tą grę, to nie znam, może się źle wypowiedziałem, jak coś to mnie sprostujcie. Więc czekam na opinię, piszcie, nie krępujcie się, pogadajmy sobie i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi materiałami. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę na tym szybkim unboxingu i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!